Domyślają, dlaczego pan Jan Polcyn musiał opuścić przed chwilą naszą scenę. Diamentowa statuetka Przedsiębiorstwo Fair Play 2013 dla firmy Dora Metal spółka s.o.o. z Czarnkowa. Pan Jan Polcyn, prezes zarządu, odbiera tym razem nagrodę.
Nie, no to by się nie zdarzyło.
Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska Jasienica Rosielna z Jasienicy Rosielnej, pan Kazimierz Śnieżek, prezes zarządu. Nieobecny dzisiaj, nie dotarł do nas, ale nagroda dotrze do niego z pewnością. I TFP spółka s.o.o. z Dziećmierowa, pan Piotr Rachowski. Tu z ustawieniem nagrodzonych do sesji będzie dość łatwo. Dziękujemy panu bardzo, gratulujemy bardzo gorąco, no jeszcze panowie wręczający oczywiście. Dziękuję.